Lech Kaczyński żyje, tak absurdalne informacje cyklicznie zalewają strony internetowe. Wokół katastrofy smoleńskiej i tragedii związanej ze śmiercią najważniejszych postaci polskiej sceny politycznej narosło wiele teorii spiskowych. Czy ich autorzy mogą mieć rację? Lech Kaczyński żyje i przebywa w syberyjskim łagrze, czytamy na jednej ze stron internetowych. Autor opiera swoje domniemania o historię polityczną Rosji, a także o incydenty związane ze znikaniem istotnych postaci tamtejszej sceny politycznej. W tej teorii spiskowej skupiono się na fakcie, iż wielokrotnie zachodnie media były informowane o śmierci lub więzieniu dziennikarzy, którzy mieli odmienne poglądy od tych, które reprezentował Kreml. Teorie spiskowe wokół katastrofy smoleńskiej zalewają internet. Czy Lech Kaczyński żyje? Inną teorią, głoszoną przez sympatyków political fiction jest ta, sugerująca, że media, zasłaniając się dość jednoznaczną kreacją przebiegu wypadku, budują w poglądzie swojego audytorium przekonanie, że w wypadku lotniczym z kwietnia 2010 roku wszyscy zginęli. Entuzjaści tej idei uważają, że poprzez relacjonowanie na żywo w telewizjach całego świata przebiegu akcji ratunkowej, wielu mogło nie zwrócić uwagi na szczegóły. W nich autorzy teorii spiskowej dopatrują się ewentualnych naruszeń ze strony Rosjan. Inna teoria spiskowa mówiąca o Lechu Kaczyńskim zakłada, że ten nie potrafił dźwignąć ciężaru swojego stanowiska i zaaranżował własną śmierć. Absurd, słyszymy w odpowiedzi. Pogląd wielu Polaków mieści się w stwierdzeniu, jakoby prezydent zamieszkał na drugim krańcu świata i przygląda się z daleka losom Polski. Mówienie w ten sposób o katastrofie smoleńskiej uderza mocno w rodziny ofiar, które musiały się zmierzyć w 2010 roku z ogromną traumą. Kolejna teoria spiskowa mówi o tym, że podczas wypadku samolotu w 2010 roku trzy osoby miały przeżyć katastrofę. Osoby te miały być postrzelone później przez rosyjskich żołnierzy. W internecie krążyło wideo, które potwierdzało tę tezę. Służby rozwiały jednak wątpliwości, sugerując, że nagranie jest zafałszowane. Teorie spiskowe w Polsce. Lech Kaczyński żyje. Andrzej Lepper uciekł za granicę. Jan Paweł II wciąż wśród nas. To tylko niektóre hasła głoszone przez sympatyków teorii spiskowych. Zdaje się, że ich autorzy uparcie wierzą, że przesyłane przez media fakty dotyczące tragicznych wydarzeń mają być zmanipulowane. Polacy w przypadku wielkich momentów historycznych dopatrują się nieprawdopodobnych wydarzeń, jakie nie mają potwierdzenia w rzeczywistości. Jedno jest pewne, teorię dotyczącą Lecha Kaczyńskiego obalić nie trudno. Podczas sekcji zwłok potwierdzono fakt, Że prezydent Polski wraz z małżonką tragicznie zginęli podczas lotu Tupolewem. Paweł Rabiej zostanie wiceprezydentem Warszawy. To dziennikarz, rzecznik, polityk. Pisał o Mieczysławie Wachowskim, współpracował z Jarosławem Kaczyńskim. Był jednym z założycieli Nowoczesnej, zasiada w komisji reprywatyzacyjnej. 2 lata temu publicznie wyjawił, że jest gejem. W środę prezydent elekt Warszawy Rafał Trzaskowski oficjalnie potwierdził, że jego zastępcą zostanie Paweł Rabiej. Miałby zająć się sprawami społecznymi. Kim jest przyszły wiceprezydent stolicy? Paweł Rabiej urodził się w 1971 roku w Puławach. Skończył filologię polską na Uniwersytecie Warszawskim i studia dziennikarskie na Columbia University w Nowym Jorku. Pracował w radiowej Trójce i Gazecie Bankowej, publikował też we Wprost. Wybory samorządowe Warszawa. Paweł Rabiej wiceprezydentem stolicy. W 1993 roku pomagał w kampanii wyborczej ówczesnej partii Jarosława Kaczyńskiego, Porozumieniu Centrum. Współpracował z Lechem i Jarosławem Kaczyńskimi. Przy pisaniu książek o Mieczysławie Wachowskim i Annie Walentynowicz. Później zajął się dziennikarstwem. W 2015 roku wrócił do polityki. Jest jednym z założycieli Nowoczesnej, był też rzecznikiem partii. W 2017 roku wszedł w skład Komisji Weryfikacyjnej do spraw reprywatyzacji. W 2016 roku dokonał coming outu w Polsat News.
Jestem gejem, to jest jakiś element mojej tożsamości, ale wspieram ruchy LGBT także dlatego, że one dzisiaj walczą o ważne rzeczy, o równość, o to, żeby były w Polsce związki partnerskie, wyznał w rozmowie z Beatą Lubecką. Paweł Rabiej o coming outie, to był impuls. W sferze seksualności nie należy kłamać. W ogóle warto mówić prawdę, zarówno w życiu prywatnym, jak i publicznym, mówił o Angelice Swobodzie. Więc powiedziałem, że dlatego chodzę na parady równości, że jestem gejem. Że to istotna część mojej tożsamości, nieeksponowana za bardzo. Ale jednak istotna, wyjaśniał powody swojego ujawnienia się. Początkowo miał sam startować w wyborach na prezydenta Warszawy z list Nowoczesnej. Nie wycofam swojej kandydatury i nie poprę Rafała Trzaskowskiego, zapewniał w listopadzie 2017 roku. Ale jeszcze w tym samym miesiącu na wspólnej konferencji prasowej PO i Nowoczesna ogłosiły, że ich wspólnym kandydatem będzie Rafał Trzaskowski z PO. I jeśli wygra, Rabiej może liczyć na fotel zastępcy. W wywiadzie z tygodnikiem Sieci Rabiej mówił, że Lechowi Kaczyńskiemu należy się pomnik w stolicy. Był prezydentem Warszawy, był prezydentem Polski, zginął jako głowa państwa w katastrofie lotniczej. Na pewno chciał sprawnego państwa. Był też poza wszystkim fajną osobą, tak go pamiętam, mówił polityk.